Powiedz nam, jakim prawem przemawiasz do tych ludzi. Kto dał ci takie prawo?
Pozwól, że ja zadam ci pytanie. Czy prawo chrztu, jakie miał Jan, pochodziło od Boga czy od ludzi?
Co mu odpowiedzieć?
Jeśli powiemy, że od Boga, zapyta nas zaraz, czemuście mu nie uwierzyli.
A jeżeli powiemy, że od ludzi, ten tłum ukamienuje nas. Oni wszyscy wierzą, że Jan był prorokiem.
Nie wiemy, skąd Jan miał prawo.
Więc i ja wam nie powiem, kto mi dał prawo czynić to, co czynię.
Dobrze im powiedział!
Zbliżało się święto Przaśników, zwane też świętem Paschy. Jezus posłał Szymona Piotra i Jana, aby przygotowali wieczerzę paschalną.
Gorąco pragnąłem spożyć tę paschę z wami przed moją męką. Powiadam wam, nie będę jej więcej spożywał, dopóki nie nadejdzie Królestwo Boże. Bądź pochwalony, Panie Boże nasz, Władco Wszechświata, który sprawiasz, że winorośl daje owoc. Weźcie to i rozdzielcie między siebie. Powiadam wam, że nie będę więcej pił wina, aż nadejdzie Królestwo Boże. Bądź pochwalony, Panie Boże nasz, Władco Wszechświata, który sprawiasz, że ziemia daje chleb. Oto jest ciało moje, które za was będzie wydane. To czyńcie na moją pamiątkę. Ten kielich to nowe przymierze we krwi mojej, która za was będzie wylana.
Lecz ten, który mnie zdradzi, jest ze mną przy stole. Syn Człowieczy naprawdę musi umrzeć, gdyż Bóg tak postanowił, lecz biada temu, który go wyda.
Jakże to?
Który z nas cię zdradzi?
To niemożliwe.
Wskaż zdrajcę, Panie.
Największy pośród was ma być jak najmniejszy. Przywódca musi być sługą. Kto jest bowiem większy? Ten, co siada, aby jeść? Czy ten, kto służy? Ten, który siada, rzecz oczywista. A jednak jestem pośród was jako sługa. Wytrwaliście przy mnie we wszystkich próbach. I tak jak Ojciec dał mi władzę, tak samo ja daję ją wam. Będziecie jedli i pili przy moim stole w moim królestwie. I zasiądziecie na tronach, aby panować nad 12 plemionami Izraela.
Więc nie ma zdrajcy wśród nas.
Szymonie, Szymonie, szatan zapragnął wypróbować was wszystkich i oddzielić dobrych od złych, jak rolnik oddziela ziarno od plew. Lecz modliłem się za ciebie, aby nie ustała twoja wiara. A kiedy się już nawrócisz, umacniaj w wierze twoich braci.
Panie, jestem gotów pójść z tobą do więzienia. Umrzeć razem z tobą.
Piotrze, tej jeszcze nocy, nim kogut zapieje, po trzykroć zaprzeczysz, że mnie znasz.
Zebrała się wtedy Rada Starszych, aby zdecydować, w jaki sposób pozbyć się Jezusa. Szatan wstąpił w Judasza, zwanego Iskariotą, jednego z 12.
Módlcie się, abyście nie ulegli pokusie.
Ojcze, jeżeli taka jest Twoja wola, oddal ode mnie ten kielich, jednak nie moja wola, lecz Twoja. Niech się stanie.
I ukazał mu się anioł z nieba i umacniał go. A krople jego potu, jak wielkie krople krwi, padały na ziemię.
Dlaczego śpicie? Wstańcie i módlcie się, abyście nie ulegli pokusie. Judaszu, pocałunkiem wydajesz Syna Człowieczego?
Panie, mam na nich uderzyć?
Dosyć!
To cud.
Musieliście przyjść z mieczami i pałkami, jakbym był złoczyńcą. Codziennie byłem z wami w świątyni, a nie próbowaliście mnie pojmać. Teraz jest wasza godzina, gdy moce ciemności władają.
Aresztować go!
Dobrze go pilnujcie.
Oto płaszcz królewski.
Pokaż nam teraz jeden ze swoich cudów!
Powiedz nam, co będzie jutro.
Ten człowiek też był z Jezusem.
Kobieto, nawet go nie znam.
Tak, widziałam ich razem.